Cześć, siemano, witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudować drzwi przesuwane w bok. Drzwi otwierają się po naciśnięciu guzika i możemy je zamknąć z drugiej strony. Oraz znowu otworzyć i zamknąć. Zaraz pokażę wam, jak to wszystko zrobić, ale zanim to nastąpi, to jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw suba, być na bieżąco oraz chciałem was zaprosić na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie, a ja już zapraszam do oglądania. Budowę zaczynamy od zbudowania drzwi. Na dole stawiamy trzy bloki, na środku trzy slime bloki i kolejne trzy bloki na górze. Teraz stawiamy trzy bloki w taki sposób i z drugiej strony tak samo. I następnie dajemy dziewięć redstone'a. Tutaj stawiacie dwa obserwery, następnie dwa repeatery, ten opóźniacie o jeden tick, a drugi na maksa. Tutaj dwa bloki pomocnicze, teraz pięć lepkich pistonów w taki sposób jak na poradniku i obserwer skierowany w dół. Tutaj jeden blok i następnie sześć bloków. Teraz dajecie pięć redstone'a oraz trzy repeatery w taki sposób. Ten opóźniacie raz, ten na maksa i ten też tylko raz. I jeszcze jeden obserwer w tym miejscu. Ostatnim krokiem jest postawienie dwóch guzików i nasze drzwi są skończone. Jeszcze jedna ważna informacja, że w tych trzech miejscach muszą być bloki, których nie przyciąga slime. W innym przypadku wasze drzwi będą przesuwały się razem z elementami ściany. Dziękuję wam za oglądanie, to już jest koniec poradnika. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do sprawdzenia innych moich poradników. Siema.